Prezes na Kulma!
Zawodnik numer 4. Myślisz, że jesteś turbokozak?
Nie.
A przedstaw się nam.
Pudzianowski Piotr.
Pudzianowski Piotr. No to jedziemy. Sam na sam. 3 razy. Kasacja. Nie tak się umawialiście?
W ogóle się nie umawialiśmy.
O!
Pójdę tak dalej, to może nie będę ostatni.
Koniec. Nie ma. Rzuty karne.
Już?
No ja jestem gotowy.
Gotowy?
No tu musi być 3 na 3, nie ma innego wyjścia.
Nic nie musi.
Gol. Brawo, 3 na 3. Teraz karny w ciemno.
O kurwa. O kurwa.
Poczekaj, muszę poprosić asystenta. Kolego z 30 punktami możesz zawiązać?
Dawaj, Pudzian ci tak zawiąże, że strzelisz, kurwa.
Go nie uduś.
Na bezdechu. Widzisz coś?
Masz piłkę?
Nie?
Dobrze stoi?
Dobrze stoi.
Tak jest, idealnie.
4 kroki do tyłu, oddech łapiesz, wiesz jak to jest? Ale nie do tą piłki, jeszcze raz chyba, nie?
Nie, mi się wydaje, że podejście, nie?
Ready.
20 to jest tu?
To jest 16, nie, to jest 20, tak?
20, no. Mniej więcej, no tam 18 z groszy. Oj!
Stąd nie dokopię, ty.
No na razie jest 15 punktów. Czy to jest to, czego się spodziewałeś?
Nie. Jest więcej.
<laughs> Jest więcej.
Wysoki poziom tu. Dobra wrzuta.
To jest ten zawodnik, na którego czekaliśmy dziś.
Jest, brawo!
Bramka nie?
Nie, poprzeczka tylko.
Pana.
Jest blisko.
Cenzurujesz mój występ?
Wszystko będzie tak, jak było.
Jedna za mocna, druga za lekka. Trzecia w poprzeczkę.
No może nie, bo mnie wyprzedzić.
Brawo! Brawo! 35. W tym momencie wbiłeś się na trzecią pozycję.
Jak to jest drugi?
Dobrze mówię, nie, na drugą. Na drugą. Na drugą.
Trzy kapki i cię wyprzedzam!
<laughs> Słyszałeś to?
Trzy.
O, jedziemy.
No i co?
Całe dwie.
37 punktów.
Całe dwie.
37 punktów. Jesteś turbokozakiem?
Jestem.
Turbo drewniaki!